Powiem Wam, że sam jestem zaskoczony, co potrafi ten nadajnik i gdzie można go wykorzystać. Proxima Box, bo o nim mowa, to niewielkich rozmiarów nadajnik, który bez problemów mieści się w standardowej puszce elektrycznej. Za chwilę przekonacie się, jak olbrzymie możliwości ma omawiany produkt. Witam serdecznie, Krzysztof Janusz, firma Proxima z tej strony. Niedawno wspomnieliśmy na naszym kanale, że ofertę Proximy poszerzyliśmy o nadajnik puszkowy BOX kompatybilny z systemem Somfy Izymo I O. Posiada on aż cztery tryby pracy i łącząc go ze standardowym włącznikiem świateł typu włącz, wyłącz lub przyciskiem kołyskowym, dzwonkowym, jedno- lub dwuklawiszowym, nadajnik BOX może załączać i wyłączać oświetlenie lub może sterować jasnością oświetlenia, lub nadajnik BOX można wykorzystać do sterowania roletą lub do sterowania żaluzją. Pokażę Wam, w jaki sposób zaprogramować omawiany nadajnik do odbiornika Izymo marki Somfy, który steruje oświetleniem, oraz do drugiego odbiornika, który steruje roletą. Zaczynamy. W pierwszym przykładzie zaprogramuję nasz nadajnik do sterownika Izymo marki Somfy, który steruje roletą. Przy okazji przypomnę, że w naszej ofercie znajdziecie napędy rolet Atelor. Nadajnik BOX dołączony jest do dwuklawiszowego przycisku roletowego odbijającego. I jak widzicie, pilot teraz nie współpracuje ze sterownikiem Izymo. W boksie zacznę od wyboru scenariusza, sterowanie roletą, czyli scenariusz trzeci. Zmiana scenariuszy jest bardzo prosta, gdyż wystarczy krótko nacisnąć przycisk prog nadajnika. Także naciskam, puszczam. Aktualny scenariusz to scenariusz trzeci, ale przewijamy scenariusz czwarty, pierwszy, drugi, trzeci. Specjalnie jakby tutaj zapętlam, żebyście zobaczyli, jak łatwo się przeskakuje między scenariuszami. Czyli wybieramy scenariusz trzeci. Scenariusz wybrany. Przechodzimy do programowania boksa do sterownika Izymo marki Somfy. Naciskamy przez co najmniej dwie sekundy przycisk P R G w sterowniku Somfy. OK. I teraz wysyłamy emisję specjalną z naszego pilota, czyli przytrzymujemy przycisk, dioda błyśnie, puszczamy i wysyłamy emisję specjalną. Napęd potwierdził zaprogramowanie naszego nadajnika. Sprawdźmy, czy nadajnik steruje radiowo roletą.
Drugi przykład to sterowanie oświetleniem za pomocą nadajnika BOX, oczywiście poprzez sterownik Izymo marki Somfy. Nadajnik BOX dołączony jest do przycisku typu włącz-wyłącz. Zaczynamy od wyboru scenariusza. Będzie to drugi scenariusz z racji podłączenia do przycisku włącz-wyłącz. Czyli przypomnę króciutko, naciskamy i przeskakujemy między scenariuszami. A znowu specjalnie przeskakuję między tymi scenariuszami. Wybraliśmy scenariusz numer dwa. Przechodzimy do programowania boxa do sterownika Izymo marki Somfy. Czyli naciskamy przez co najmniej dwie sekundy przycisk P R G w sterowniku Somfy. Przytrzymujemy przycisk. Raz, dwa. Następnie wysyłamy emisję specjalną z naszego nadajnika, czyli przytrzymujemy przycisk, dioda błyśnie, puszczamy i ponownie lampa potwierdziła zaprogramowanie nadajnika. Sprawdźmy, czy nadajnik włącza i wyłącza oświetlenie. Moi drodzy, i tutaj pojawia się cenna uwaga, mianowicie załóżmy, że mamy podłączony do przycisku drugi kanał naszego pilota. Uczyńmy to dla przykładu, czyli podmieniamy zielony kabelek z żółtym. W tym momencie nadajnik nie współpracuje ze sterownikiem Somfy. By zaprogramować drugi przycisk nadajnika BOX, należy wysłać emisję specjalną drugiego przycisku. Ta procedura dotyczy pierwszych dwóch scenariuszy. Czyli przechodzimy do programowania, przytrzymujemy znowu przez dwie sekundy, minimum dwie sekundy przycisk P R G. OK. I wysyłamy drugą emisję specjalną, czyli przytrzymujemy przycisk na nadajniku, trzymamy dalej, teraz puszczamy i, i została wysłana emisja specjalna drugiego przycisku naszego nadajnika BOX. Sprawdźmy, czy teraz ten przycisk współpracuje ze sterownikiem Somfy. To wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że film okaże się pomocny. Zapraszamy do komentarzy, może czegoś od Was się nauczymy. Oczywiście więcej szczegółów u doradców handlowych oraz na stronie proxima kropka p l. Do zobaczenia.